Witajcie, moi mili, w pewnie od dawna wyczekiwanym epizodzie dodatku do Operation Flashpoint o dumnej nazwie Resistance, który pokazuje nam zupełnie inne oblicze konfliktu z Sowietami podczas zimnej wojny oraz tym, co musieli przechodzić cywile. Coś, co bardzo rzadko ukazuje się w podobnych grach.
For God's sake, Victor, of course, it's a trap. If I was Guba, I'd be ashamed of something so obvious.
We must negotiate. There's too much at stake.
Guba's not going to waste this chance, even if you show 10 white flags.
Trust me, I'll come up with something.
Papa Bear, this is Eagle One. We're moving out. Wish us luck. Out.
Ta skromna retrospektywa pokazuje nam zalążek historii pana Wiktora Troski, naszego głównego protagonisty, oraz też daje nam przyczynę, żeby zrozumieć, dlaczego ma pewne opory.
Пошли, пошли! Кто не из ударной группы, убирайтесь к черту! Остальные подтягиваемся. Подтягиваемся!
Dowodził akcją partyzancką w wojnie z generałem Gubą swojego czasu, którą dobrze znamy z ostatniego Let's Playa.
Есть, товарищ полковник! Второй взвод! Марш! Давыдов, ты чё там копаешься? Ну-ка встать в строй! Без приказа не стрелять. Когда прикажу, не промахнись.
No i jak możecie tu zobaczyć, wielu cywili okupiło to życiem. Operation Flashpoint Resistance ma o wiele mroczniejszy, powiedzmy, wymiar. Aczkolwiek też jest o wiele bardziej skoncentrowane wokół jakiejś konkretnej fabuły, którą tutaj czuć, wokół postaci. Coś, co moim zdaniem jest fenomenalnym krokiem w bardzo dobrą stronę i dość dobrze zrealizowanym. Za każdym razem, kiedy ludzie rozpływają się nad Metal Gear Solid,
Цель в радиусе поражения. Доложите ситуацию.
dla mnie historia Resistance.
Взял на прицел. Жду приказаний. Прием.
Позицию не менять. Конец связи.
100 метров. Я его возьму, товарищ капитан.
No właśnie.
Семенов, ждать приказа. Конец связи.
Dla mnie historia Resistance jest prawdziwym wyznacznikiem takiego wojennego dramatu.
Товарищ капитан!
Мать твою, огонь!
Нет! Враг обнаружен!
No właśnie.
Nie tak dawno my uczestniczyliśmy w tych wydarzeniach. W cutscence widzieliśmy pana Gastowskiego, naszego dobrego przyjaciela. Ale jak widać, stało się, co się stało. Cała wioska poszła z dymem. I kto za to będzie winny? Czy można kogokolwiek obwinić? Teraz poznamy naszego protagonistę, który z ciężarem wydarzeń tamtych dni musi nauczyć się żyć. A wszakże już niedługo będzie musiał stanąć twarzą w twarz z nowymi wyzwaniami.
That morning when it all began was cold and dark, a sign of the dark times ahead.
Teraz poznajemy nową wyspę, Nogowę, wzorowaną na Bałkanach, Czechach, generalnie w kulturze słowiańskiej bardziej niż Everon i Malden.
Damn. Okay, I'm coming.
You ready? I can only take you as far as Petrovich.
That won't be a problem. Peter should have fixed my motorcycle, and if not, <laughs> I can always take a bus.
A oto i nasz bohater, pan Wiktor Troska, który teraz próbuje wieść zwyczajne i powiedzmy sielankowe, a przynajmniej proste życie, z dala od problemów.
Can you come round this afternoon, Vicky? Our TV's gone crazy again.
Don't think so. I'll be staying late in the office. Maybe tomorrow, but I can't promise anything.
Well, okay, but I really need it by Saturday. I've got to see that hockey match.
Hey, hold on. Stop for a minute, will you? Hey, Liz, how are you doing? Can I get you anything in town?
Hi, Vicky. No, I'm okay, but thanks.
I'll be in the office today, so if you change your mind, just call me.
Thanks.
No i wreszcie widzimy też kilka postaci kobiecych, nawet jeżeli to NPC. Poza sekretarką generała Guby z podstawki, Malden i Everon było jednym wielkim sausage festem. A tutaj widzimy, że podczas tej sielanki szykują się problemy. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich nie spocznie, póki nie poszerzy swojej władzy o nowe tereny. Tam, gdzie zasiał, powiedzmy, odrobinkę komunistycznej lojalności między lokalnymi społecznościami. Nogowa ma bowiem partię komunistyczną, która dotąd
How long has it been now, Victor?
próbowała,
2 years? She's still got that look about her.
o czym zaraz sobie opowiemy.
2 years, and she can't let him go. Damn it. I could have saved him.
Adam's death wasn't your fault, Victor. It wasn't anybody's fault.
Oczywiście Wiktor tutaj nawiązanie obwinia się do śmierci jednego ze swoich podwładnych, który zginął w tej właśnie akcji, którą prowadził przeciwko Sowietom.
Take care, Tom. And thanks.
Oto i mamy wreszcie sposobność, żeby pozwiedzać sobie tutejszy rejon. Jak widzimy, zabudowa <laughs> z płyty betonowej, standardowej Mark I. Typowi mieszkańcy Malden, przepraszam, Nogowy. Bardzo przywodzi na myśl takie klimaty Europy Wschodniej, prawda? Proszę bardzo, jaki ładny blok. A my tutaj nie zwlekając, udamy się po nasz motocykl, ażeby udać się do naszego biura z kolei i tam rozpocząć dzień pełen pracy. Oto i motocykl.
Hey, Victor, I finally fixed it. Good as new. Make sure you get to a gas station before going too far, though. There is not much gas left. There's one just down the road.
I know the way. Should be okay. Thanks. I'll stop here by the end of the week, all right?
Sure. Drive safely.
Tak jest. Więc teraz w takiej typowej modle Operation Flashpoint będziemy musieli dojechać duży kawał drogi do pierwszego miejsca operacji, czym możemy sobie też pozwiedzać okolice, żeby zapoznać się z terenem oraz okolicznymi krajobrazami. Ale tak jak powiedziałem we wstępie, jaka jest sytuacja tutaj? Otóż na Nogowie był sobie i nadal jest No może nie tyle rząd komunistyczny, co partia komunistyczna, która pracowała, żeby zrobić podwalinę pod przyłączenie do Związku Radzieckiego. Oczywiście Związek Radziecki się sypie, więc im to specjalnie nie wychodzi. A skoro nie wychodzi, to trzeba użyć specjalnego, że tak powiem, sosu twardogłowych komunistów, czyli sekcję gimnastyczną zapakowaną w BMP z dużym dodatkiem czołgów, tak? My sobie podjedźmy, zatankujmy. Ta gra ma o wiele więcej cutscenek, stawiających właśnie na fabułę, na podrasowanie tej historii, że to nie tylko sam konflikt, ale i tło, w które uwikłani są przede wszystkim cywile oraz lokalna ludność. Resistance jest naprawdę wisienką na torcie.
We're back with a news update on the political crisis which is rocking the National Coalition government. Joseph Patochka has the latest.
Citizens, today, August 21st, the National Coalition has finally collapsed. Vice Premier Ostrovsky of the Nogova Communist Party has resigned and asked the entire government to follow his lead. He claimed that representatives of the Socialist Reform Party were trying to establish a capitalist regime of corruption and unemployment, and urged revision and rejection of the last 3 years' economic reforms. All communist ministers followed the vice premier's example and left the government. They also requested the resignation of pro-reform President Novak. Former Vice Premier Ostrovsky and three other leading members of Nogovo and the Communist Party then went to Moscow to meet with the General Secretary of the Soviet Communist Party, Leonid Brezhnev. The purpose of their trip remains unknown. We'll keep you posted with the latest news. Stay with us.
Thanks, Joseph. And now back to the music.
This can't be right.
Maybe things aren't as bad as they make out. But why have they gone to Moscow? It doesn't sound right. Remember what happened 30 years ago. Hey, Mr. Troska, you know anything about this?
I'm sorry I don't. I really didn't expect this. I guess we'll find out more soon enough. Let's hope for the best. I have to go.
No i tak, będziemy musieli wiele rzeczy zaraz rozgryźć. Kiedy wielki czerwony kafar spadnie nam na głowę. Ale tak, wsiadamy sobie na nasz motocykl i kontynuujemy sielankową dotąd podróż.
Ta misja jest banalnie prosta, po prostu jedziemy do checkpointów. No i poznajemy taki zarys fabularny, co jest fajne, że dostajemy na tyle dużo smaczków, żeby poznać Nogowę i jej mieszkańców, żeby się z nimi, powiedzmy, zjednoczyć i wiedzieć, że naprawdę pracujemy do jakiegoś szczytnego celu. Coś, czego brakowało troszeczkę w Malden i Everonie, gdzie skoncentrowaliśmy się stricte na amerykańskich żołnierzach. Gdzieniegdzie mieliśmy takie zalążek braterstwa z ruchem oporu, ale poza tym skromnym epizodem to tego niewiele było, a tutaj w Resistance mamy wręcz cały dodatek, blisko 20 misji, poświęcony walce ruchu oporu oraz temu, w jaki sposób ten ruch organizuje swoje działania przeciwko bądź co bądź przeciwnikom, którzy mają wielką przewagę liczebną, znaczy no, liczebną to może niekoniecznie, ale na pewno siły ognia i sprzętu. Swoją drogą też fajnie pokazuje taki sentyment, w jaki sposób Związek Radziecki rozprzestrzeniał swoje władztwo przede wszystkim w bloku wschodnim, tak? Gdzie, no wiadomo, że wypychając Niemców lokalnie, ale też prawdą się stało, że przez cały czas i to nawet odkąd powstała Partia Komunistyczna w Moskwie, tak, jeszcze bolszewicy oczywiście, rozsiewano poprzez organizację międzynarodową, tak, działaczy komunistycznych, ażeby wkradali się do rządów i robili, że tak powiem, grunt. Tak? Natomiast wiele organizacji z tym walczyło. Na przykład Mussolini we Włoszech, tudzież Hitler w Niemczech, samemu będąc też socjalistami, coś, co często się po prostu myli, mówiąc, że nie, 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 nie byli lewicowi, nie byli socjalistyczni, byli prawicowi, prokapitalistyczni, bzdura jedna wielka, szczerze mówiąc. Natomiast do czego zmierzam? Wiele z tych konfliktów nie polegało zwalczanie na przykład komunistów i socjalistów na zasadzie nienawiści w stosunku do tej ideologii, co raczej w stosunku do aparatczyków wiernych Moskwie, bo to było dość ważne. Wiele z tych komórek zaszczepionych Ona nie miała być per se komunistyczna, co komunistyczna, ale wierna wiadomo komu. Także państwo, które potem, powiedzmy, w bratni sposób dostało pomoc i którego rząd został zbudowany, miało nagle swoją lojalność względem, wiadomo, zagranicy, aniżeli wewnętrznych struktur. I takim troszeczkę wyłomem na skalę światową historycznie był Castro, który się strasznie po prostu na Moskwę wkurwił, za przeproszeniem, oraz Ho Chi Minh, który nie ukrywał, że z komunistami idzie tylko dlatego, że nikt inny nie chciał mu pomóc. I kiedy zyskał swoje, troszeczkę się na nich wypiął, tak? No w zasadzie odcinał na tyle, ile mógł. Więc to nie jest tak wszystko jasne. Natomiast tutaj widzimy, w jaki sposób ta partia, która tutaj, jak słyszeliśmy, podała się do dymisji. Och, jakże się podała do dymisji, rząd jest w nieładzie. Komunistyczna partia, która, powiedzmy, utraciła większość i wpływy. No właśnie, ale ta komunistyczna partia nie wzięła się znikąd. Za nimi stały lata fundowania, dotacji i forsowania przez wschodnie służby i aparatury. A szkoda by było, gdyby tak się nagle ten cały wysiłek zmarnował, prawda? No to trzeba troszeczkę towarzyszom pomóc. Zaraz zobaczymy, w jaki sposób tutaj towarzysze pomagają. A tymczasem Wiktor Troska przyszedł do pracy. Bądź co bądź ma kawał drogi, muszę przyznać. Kilka kilometrów z domu. Ja pierdzielę. Z 10 kilometrów przejechał w sumie. Z podwózką.
Good morning. How are you today? Terrible weather, isn't it? Have I any letters?
Yes, you have everything on your desk.
Thanks. What would I do without you?
Ja mówię, niewiele oczekujmy od tej pierwszej misji. Ona jest czysto, stricte fabularna.
Hey, Liz, it's me. Yep, fine. I had a little time, so I rang you.
Definitely. Yes, that should be fine. The day after tomorrow, then. Take care. Me too.
Wiktor próbuje...
As some of you already know, a contingent of Soviet troops has entered our country. Please hold on for a message from President Novak.
Dear fellow citizens, our country is at a crossroads. The Communist Party leaders have turned their backs on our constitution and all the principles of our democracy. They have betrayed our nation to the communist leaders of the Soviet Union. A large number of Soviet troops from Kuglichev have landed on our island. We can't stop them. Our militia forces are ineffective. Accordingly, I have ordered all our units to surrender and lay down their weapons. I ask you all not to provoke the Soviet soldiers, to avoid unnecessary violence. Return to your homes and, for your own security, remain there. I have requested the international community to take action against this occupation, this act of unprecedented aggression against our sovereign state. Dear fellow citizens, help each other in this testing time for our nation. The truth will win out.
Tak jest. Jak już powiedziałem, Wiktor próbował się, powiedzmy, pocieszyć wdowę po swoim przyjacielu, który nadal nie może się ocknąć. Ale to nie najlepszy czas. Ponieważ zaraz cała Nogowa będzie rzucona w płomienie wojny. Widzimy nacierające wojska. Będziemy się przed nimi musieli ewakuować. To bardzo szybko. BMP-1 nadziewane Sowietami. Całą masą zresztą. Taki można powiedzieć. To są prawdziwe ruskie pierogi, prawda? <laughs> Sowieckie nawet. W ogóle jakie ładne są te miasteczka, jak na tamte czasy.
I felt dizzy. I hadn't expected this. Not now. Not here. Not after everything else.
Powtórka z rozrywki, moi mili.
Comrades from Nogova Republic, we are not your enemies. We are here to help you establish a new socialist order. Remain calm, return to your houses and cooperate with our troops.
Nowy socjalistyczny porządek.
Be sure to follow our instructions and all will be well. A curfew will be established in all towns and villages. Our troops may need to use some of your properties to support our mission. We urge you not to resist, or we cannot guarantee you safety.
Tak jest. Teraz uzyskując kontrolę nad Wiktorem, próbujemy się stąd wyrwać. Pierwsza rzecz, jaka nam może przyjść do głowy, to może posłużymy się naszym motorkiem. Ale nie. Najlepiej nie wsiadać w żaden pojazd, chociaż może kusić, ale po prostu biegniemy ile sił w nogach. Tutaj w prawo i jak widzimy, o, przed nami jakieś zielone ludziki. Skręćmy w lewo, na wszelki wypadek, żeby się z tymi ludzikami nie przywitać zbyt ciepło. No i tutaj po prostu przebiegamy i dajemy dyla w długą, jak to się mówi. A oni tam zdrastwujcie. <laughs> Tak, jeżeli wsiądziemy w tej misji w jakiś pojazd, to prosimy się o kłopoty, ponieważ jesteśmy bardzo dobrze widziani. A tutaj mamy pojazdy, tak? Tylko wrogie. BMP, jakiś T-72 prawdopodobnie. <clears throat> Wystarczy, że będziemy po prostu biegli przed siebie. Jesteśmy celem o małym priorytecie, jeżeli jesteśmy nieuzbrojonym cywilem, nawet jeżeli jesteśmy celem, tak? <clears throat> Ale niemniej nieuzbrojonym cywilem nie czekajmy, aż nas zastrzelą. Ponieważ będą strzelać. To nie jest tak, jak na tych głośnikach nadają.
Comrades from Nogova Republic, we are not your enemies.
O, drodzy towarzysze, jak tutaj widzicie.
We are here to help you establish a new socialist order.
Przybywamy, żeby zaprowadzić socjalistyczny nowy ład.
Remain calm, return to your houses and cooperate with our troops. Be sure to follow our instructions and all will be well.
Przybywają, owszem, ale najpierw nas steroryzują,
A curfew will be established in all towns and villages.
żeby być pewnym, że socjalistyczny nowy ład wejdzie gładko.
Our troops may need to use some of your properties to support our mission.
Tak? Jak to się mówi, najpierw trzeba wybić zęby, to wtedy wszystko komuś do buzi wsadzisz.
We urge you not to resist, or we cannot guarantee you safety.
A my jesteśmy takimi nieszczęsnymi zębami. A potem jesteśmy na łasce tego, który nas karmi swoją propagandową papką, bo nic innego nie wchodzi. Prawda?
No niestety, po tylu latach okupacja.
Supported by a couple of cowards desperate for the absolute power and control they enjoyed under the old regime, the Soviets thought it would be easy, quick, clean, and easy. They didn't expect resistance, but the people of Nogova were willing to take up arms in equally righteous desperation. The army was supposed to dissolve itself. However, many soldiers held fast and fought against the invasion with all the spirit and courage they could muster. But courage was not enough. People were dying all around me, and I was sitting quietly in my living room, not fighting, just thinking. I returned home to this island in search of peace after so much fighting, so much bloodshed. I tried to hide, but war had found me once again.
Oh my God. We don't have a chance.
With all respect, Gabe, don't we need someone with more combat experience in command? This is a massacre.
You think I don't know that? There's only one man who could lead us, but I don't think he will.
Hey, who's there? Come on out.
It's me, Mr. Troska. Keep quiet, please.
Gabriel, what are you doing here? <laughs> What the hell are you wearing?
We came to you. We want to ask you something.
We'd better go inside. They didn't know what to say. Then they started to talk, and it was like running a film from my past. A past I wanted to forget forever. Gabe, you're talking about starting a war. There's no way you're equipped to take on these guys.
You're right. A war. But what else can we do? Watch them steal our country? We must fight, and if we're to win, then everyone must fight with us. Everyone.
You want me to join you?
We want you to help us. You're a fighter. You've been in war before, haven't you?
More than once. And that's why I can't stand anymore. Do you have any idea what this means? A war? Do you know how many people will suffer? Didn't you hear the president? This will only lead to unnecessary bloodshed.
The president has been executed.
You see? You can't win. They have tanks. And you've got what?
Determination.
Hold on, Victor. That's why we're here. You fought against the Soviets. You know how to deal with them. Maybe we're not going to win, but at least we can make a stand.
You have no idea what you're saying. No idea what damage you're about to do. If you don't lay down your weapons immediately, the Soviets will just fight harder and harder against us. They'll start on innocent people, burning and murdering. And you have nothing but a few foolish men. You don't have training, weapons, anything.
That's why we've come to you. For help.
No. I can't. I won't.
You're not going to help us?
Put down your weapons and go back to your wives and kids. Stop playing soldiers and keep your families alive. Something in me was stirring against my words. As the young men left, I gazed after them. I was different to them. I knew the truth of war. But I also knew that a couple of years earlier, I would have been the first one of all to reach for a gun and fight.